Dzisiaj jest part 2 tamtego odcinka. Przywitaj się, siostra.
Cześć!
Tutaj gdzieś ma tam niedaleko bazę. O, tam ma. Dobra. A my musimy dzisiaj znów bazę budować. Bo inaczej nas zniszczą. Teraz zaczynam się robić do roboty. O nie, coś przyszło. Co to jest?
To mnie to jest. To jest u mnie.
A no, widać, widać. Znów to samo budujesz, to sobie.
Nie buduję tylko samego.
Znów schody w górę.
Tylko schody.
O nie, schody tutaj jest! Patrz!
To lepsza?
Nie, tylko tutaj jest coś czerwonego.
Życie.
To chyba... Aj, to bije! Tam gdzieś czerwone. To sobie też bije. Najgorzej. Właśnie, bo do ciebie przyjdzie, to sobie będzie się to atakowało. Ale już po wszystkim. Teraz a może się minutę z budowaniem? Nie. Wziąłem tą konsolę. Przepraszam, że musiałam tą konsolę usunąć taką. To jest taka konsola. No nie jest zła, nie ma żadnych haków, nic. Po prostu taka zwykła konsola. Dobra. O nie, teraz będzie lawa tutaj oczywiście. Trzeba uważać, trzeba szybko budować, bo tutaj będzie lawa. A tak sobie drzwi wezmę.
Lawa będzie?
Tak.
A, po prostu lawka. Nie będzie żadnej lawy. Jak dla mnie. Ja się dobrze schowam. Sobie zrobię. Tata się teraz dziwi, że będę niezły budował. Tata dziwi.
Nie.
Bardzo.
Jak to obrócić, widzowie? Może właśnie będziemy jednak na tą stronę. O. Dobra, teraz tu trzeba zabudować.
The lava is rising. It will burn you up.
Lawa. Patrz. On tu mnie atakuje.
To nie widziałem.
Sam. Nie. Dobra. Bo już myślałem. Ej, zobaczcie, tam jest jakiś haker. Zreportować jego hakera? Widzowie. Ja piszę do niego i go zreportuję. Że po W.
Bum.
No. Ten haker to na przykład nie lubię hakerów.
Nie.
Co?
Mamy mało czasu.
Widziałeś tego hakera, który tak latał?
No, on sobie gdzieś latał. Ciekawe, jaki dom buduje. Chyba w niebie bardziej.
Właśnie, bo jak lata, to w niebie. Łóżeczko mam.
Ty masz łóżko?
No.
Poka. A rzeczywiście, skąd ty masz łóżko?
Doniczkę postawię.
Skąd ty masz łóżko?
Wziąłem.
Mhm.
Kotka.
Co?
To też kota. Albo psa, to pasuje pies. Do szkoły. Nie, to nie jest łóżko. To są drzwi. Ale to są łóżko.
Mamy już sekundy.
No i nic się dzieje.
To nie robię.
Dobra, łóżko jest.
Podłogę.
Nie, jest zielony, ja lubię bardziej niebieski. O.
Nie lubisz niebieskiego?
Nie, lubię zielony, ale nie zielony.
Ja uwielbiam niebieski.
Give us cash.
We're coming for your cash.
Co to jest?
Give us your cash.
A to jest bogaty.
We're coming for your cash.
A. Oni mnie gonią.
Zaraz może tego hakera zreportujemy, widzowie.
A, jak oni umieją wysoko skakać.
Tak nie wolno hakować na Robloxie. To w sensie, że ciekawe, z jakiego ta osoba jest kraju, bo gdyby była z USA, to na pewno już by była dawno w więzieniu.
Ja zabiję.
Nie zabiją.
Czekam.
To najgorsze, wiesz co?
Idę do ciebie.
Hakerzy w USA niektórzy, gdy są hakerami, idą do więzienia, więc ten haker pewnie jest sam z USA, to na pewno pójdzie do więzienia. Dobra. Tu okno. No i dom zbudowany.
Lata u mnie lata. Ten.
Co?
Taki haker.
O. Dobra, mogę sobie kupić jajeczko.
Co?
No, za pieniążki.
O co chodzi?
Ty na to możesz też kupić. Chodź, chcę kupić.
Nie chcę, ja biedny.
To będzie coś dawało. Co to daje? Panda. A daje? <gasps> Mogę wyżej skakać i jestem jeszcze szybszy.
Ja nie chcę tego.
Patrz. Teraz jestem jeszcze szybszy i tak skaczę.
Masz pandy pety. Takie wyżej.
A czemu ja mam dwa w ogóle założone pandy?
Nie.
Skąd ja miałam dwa założone pandy? Dziwne. A było tak fajnie. Dom skończony.
Już masz skończony?
No.
To ja jeszcze nie mam.
Idę do tego hakera, zobaczę, co on buduje. Widzę, że ten haker ma takiego samego skina jak ty.
To dziewczyna chyba.
No. Bo dużo ma osób takiego jak skina. Wojt.
Moja koleżanka ma taki.
O, to jesteś ty.
O nie, <laughs> akurat koło ciebie jest. To bardzo fajnie. No niszczy. O nie, najgorzej.
Ja teraz tak skaczę.
Ja bliżej, bo ja tam kąpałem. No zobacz, kto wyżej. Patrz, trzy. Daj. Raz, dwa, trzy. Widzisz? Ja będę skaczę. Niedługo widzę już ten, będziemy kończyć odcinek. Więc teraz kończymy odcinek. To jest 2 minuty. Więc jeszcze chwilę tutaj coś pobudujemy. I za 2 minutki odcinek się kończy. Dobra, budujemy. Matko, widzowie. Tyle tego zielonego, że ja nie wiem, czy stawiam na dobre bloki, czy stawiam na te same. Ale bierzemy drzwi. Okej. Domek jest ładny, okienko mam. O nie, kolejny będzie tornado. Skaczę. Co tutaj ciekawego? Skrzynia zrobi. O, jakaś darmowa skrzynia. Jetpack? Co?
Watch out! The tornado is coming!
Jakiś jetpack dziwny dostałem. Tornado.
Jakiś dziwny jet.
Rozumiem to kod.
Widzę, jakiś dziwny jetpack dostałem. Gdzie on jest? O. Jest jetpack.
Zabuduję.
8% jetpacku. Dobra, przestaliśmy. 5 rund. Dobra. Dobra, widzowie, się z wami żegnam. Pożegnam się, siostra.
Pa.
Pa! Do następnego odcinka.